W tym odcinku zobaczysz, jak na swoim komputerze zainstalować VirtualBox. No ale pierwsze pytanie, a po co mi to? VirtualBox pozwala na uruchomienie maszyn wirtualnych, to znaczy systemu operacyjnego wewnątrz Twojego systemu operacyjnego. Jestem przekonany, że przyda się to do wykonywania różnego rodzaju testów i na przykład nauki na tym kursie. Z całą pewnością nie chcesz przypadkowo sformatować dysków fizycznych, które są podpięte do Twojego komputera. Lepiej byłoby się pomylić na komputerze wirtualnym i sformatować dyski wirtualne, prawda? Drugi praktyczny przykład wykorzystania maszyn wirtualnych to wykonywanie rzeczy z natury niebezpiecznych. Wyobraź sobie, że masz zaszyfrowany plik PDF. Szukasz w internecie i znajdujesz cudowny program exe, który powinien ten plik PDF rozszyfrować. Tylko czy powinniśmy tak po prostu uruchomić na naszym komputerze plik exe w żaden sposób niesprawdzony? Czy nie obawiasz się, że drugiego dnia po włączeniu komputera przywitają cię rozebrane panie albo panowie? No właśnie, jeśli już złapać jakiegoś wirusa, to lepiej na tej maszynie wirtualnej. No to do dzieła. Na początku zajrzyj na stronę virtualbox.org. Gdzieś tutaj powinna znaleźć się sekcja download pozwalająca na pobranie pakietu instalacyjnego. W zależności od tego, na jakim systemie operacyjnym pracujesz, wybierz ten właściwy. My jesteśmy na Windowsie, dlatego klikam Windows Host. To słowo host, które tutaj widzisz, ma zresztą specjalne znaczenie. Host to gospodarz, a gospodarz przyjmuje gości. I rzeczywiście twój komputer za chwilę zostanie hostem, czyli będzie przyjmował gości, którymi będą inne systemy operacyjne. Kiedy pakiet instalacyjny zostanie już pobrany, po prostu go uruchom. No i teraz instalacja nie powinna już być kłopotliwa. Po pierwszym Next powinniśmy przeczytać warunki licencyjne. Łopanie, kto by to czytał? Powiem tak, jeśli rzeczywiście instalujesz to oprogramowanie tylko i wyłącznie dla siebie, to może i te warunki licencyjne nie są aż tak istotne. Jeżeli jednak tą instalację przeprowadzasz na komputerze firmowym, nawet na komputerze firmowym w jednoosobowej działalności gospodarczej, to chyba warto byłoby rzucić okiem do tej licencji. Zdarza się, że coś, co uchodzi wszem i wobec za darmowe i dostępne, ma gdzieś kruczek, który nie pozwala zainstalować tych rzeczy, jeżeli mają one służyć firmie. No ale my przeczytaliśmy, przechodzimy dalej i teraz można wybrać te moduły, które mają być zainstalowane. USB, a czemu by nie? Virtual Network, a czemu by nie? Python Support, ewentualnie byłoby z tego można zrezygnować. Ale my lecimy dalej. No i teraz uwaga. Ponieważ chcemy coś zamieszać w ustawieniach sieciowych, to instalator ostrzega nas o tym, że na chwilę nam tą sieć rozłączy. Jeżeli jesteś więc w trakcie ściągania owego słynnego 99% jakiegoś gigabajtowego pliku, to może zaczekaj chwilkę, aż ten plik się pobierze i dopiero potem kliknij Yes. Zgadzam się na rozłączenie.
Gdzieś wcześniej powiedziałem, że integracja z Pythonem nie jest dla mnie ważna, ale nie zaznaczyłem, że ta część ma być nieinstalowana. No i teraz instalator przyłapał mnie na tym oszustwie. Mówi: hej, zainstaluję Ci jeszcze dodatkowo pakiety pozwalające na zarządzanie VirtualBoxem z poziomu Pythona, ale nie wykryłem na tym komputerze instalacji Pythona. Jeśli jesteś choć trochę poważnym człowiekiem, to doinstaluj tego Pythona. Udając, że nie widzimy tego okienka, przechodzimy dalej. Kolejne pytanie to powiedziałbym już z gatunku standardowych. Czy utworzyć skróty, czy skojarzyć pliki z tym programem. I tak przechodzimy do ostatniej części. Instaluj. VirtualBox się instaluje. Rzeczywiście zgodnie z obietnicą utworzył dla mnie skrót na pulpicie, no i nawet może uruchomić VirtualBoxa na zakończenie. Tak oto wygląda okno VirtualBoxa, w którym już za chwilę będziemy tworzyć maszyny wirtualne. I dlatego zapraszam na następny odcinek.